Cześć, siemanko, z tej strony Łukasz i witam was w kolejnym odcinku 0 do milion i w tym odcinku będziemy pryskać to wszystkie moje pole, oczywiście case'em 1455. Jest godzina za 5, jest 18:55. Właśnie dzięki za widzicie 20 godzin, który był pół godziny i właśnie 6 łapek w górę, 87 subów i jeden komentarz. I właśnie dzięki za to wszystko i właśnie w tym odcinku sobie polecimy case'em. Nie tak. O, pozdrawiam Bartka, Szymona, Martina, Sebę, Radzia, Mikołaja, Bymasa, Dentazę, Kubę Mamanko, Kubę Klimka, Fifona, Filipa, Filipa Czernieckiego, Czarka, Dominika Grabowskiego, moją klasę drugą C, 3 C A, 3 C B i 3 C C. I właśnie pozdrawiam was. I właśnie pozdrawiam Olka. I właśnie bo ja miał być godzinny, ale właśnie nie wypadł, bo byłem na Riku i właśnie powiem wam, nie będę mówił którego miejsca, bo będziecie się śmiać. O, a start. A co tam sobie pojedziemy na nowe pole? Co tam? Tam jest chyba. Czekaj, mam taką nadzieję, że tam jest. Dobra, jest chyba. Dobra, ciśniemy na pełnej, oczywiście. Aha, pozdro 600. No i właśnie tak się lecimy. No i właśnie taki, nie wiem, do 15 minut chyba starczy. Bo się wam czy to wstawić dzisiaj, bo ogólnie sobota, jutro skoki, a to ostatnie skoki. Jak to skoki oglądał dzisiaj, tam skoczył 251,5 metra. Najlepszy skok oczywiście i pierwsze miejsce miała Polska i bardzo się cieszę. Z miała oczywiście pierwsze miejsce. Z miała pierwsze miejsce i właśnie tutaj Pędzimy i właśnie, dobra, tutaj. I właśnie taką mam nadzieję, że będzie dobrze. Ej, sorry za bez mikrofona. Mam taką nadzieję, że wszystko będzie dobrze słychać. No i pryskamy. Tak sobie pędzimy. Właśnie. Czekajcie. W sumie stawię mikrofon. Kurde, zapomniałem o tym mikrofonie nawet. No, siema, już jestem z powrotem. Aha. Cześć, siema, siema, siemanko. Chyba było mnie słychać, mam taką nadzieję. Patrzę bez mikrofonu, nagrywam i kit. Oczywiście pryskamy te pole. Tutaj wszystkie pole teraz popryskać. Ja mówiłem, żeby nie tylko, nie wiem, tak do 15 minut wam zrobię, tylko mam 5 minutek. Jeszcze dobre 30 minutek. Te pole chyba skończę, no i będziemy chyba kończyć, albo sobie pojedziemy jeszcze na jedno pole. Oczywiście pryskamy. Ogólnie nie mam chuj opony, bo ogólnie jest 19. Ogólnie tych to są na chudsze. W ogóle to są na chudsze opony do case'a. Tak. Mówię masakra. Czekajcie. Wiecie, bez muzyki tak na szybko, żeby to wam przedstawić, bo byłem na Oriku i właśnie miejsce było w miarę spoko. Nie powiem jakie, bo sobie no nie chcę się wstydzić ogólnie. Nie powiem właśnie jakie miejsce było, ale było fajnie. Ogólnie przyjechałem do... Chciałem nagrać, kurde, jak to co dzisiaj gorberowo, ale kurde, tak ogólnie chciałem, ale mówię, kurde, za duży wiatr był i trochę pewnie mnie nic nie było słychać, ale mam taką nadzieję, że może innym, może w piątek albo w sobotę też nagram, moje siebie to tak może nagram telefonem taki, nie wiem, dwóch, nie wiem, do 3 minut chyba starszy.
I mam 86 subów. Jak ktoś widział, 86 subów, trochę suby doszły. No <clears throat> i właśnie wam dzięki za to wszystko. Ogólnie bez muzyki to mówię, to tak ogólnie mam powiedzieć tak wszystko na szybko. Że było to oczywiście kamerkę, bo mam taką nadzieję, że będzie działać. Ja bez mikrofonu to też mam taką nadzieję, że wszystko będzie kites majonez. Mamy 6 minutek. Powiem wam, że może te pole skończę na odcinku albo chyba nie. Właśnie czy mi tutaj starczy opryskiwacz. Mam taką nadzieję, że tak. No i właśnie tak sobie idziemy. Ma 7 minutek już mamy. 19:01. No tak, od 20 to może będziecie mieć. Wiem, trochę później miał być live, ale kurde nie zrobiłem, bo dopiero przyjechałem. No i taką suszę dopiero przyjechałem do chaty dopiero, bo byłem na polu i właśnie agretowanie ogólnie Unia chyba 6 metrów i masek 120 koni i do tego obciążnikiem 700 kg, powiem wam, że robotę robię ten agregat. Nie wiem, tam do 5 metrów pewnie ma około. Jakoś tam i powiem wam, że robotę robi. No. Napęd włączony to kurde jest. Nie wiem, dajmy 6 hektarów. No. 6 hektarów to tak byłem. 2 godzinki niecałe. Jest porobione. No. Nie wiem, około dwie godzinki były, no tak powiem wam. Za 6 hektarków tam zrobi. No, to dobrze, nie? Co te kurde tylko. To dobrze, że zrobi, że to tak szybko zrobi, o. Jak tak się wyrażę, no. Bo ogólnie szybko. O ma, skręcamy. Właśnie i tu lecimy. Ogólnie nie wiem, mam to właśnie nie wiem, właśnie czy mi starczy oprysku. Mam taką nadzieję, że mi starczy. Oby tak.
Łukasz!
Ogólnie bardzo fajne.
Słuchaj. Nie zaspokój.
No dobra, słucham za chwilę. No właśnie tak, mamy 9 minut. O właśnie fajny opryskiwacz. No właśnie.
Masz szatkę, jeszcze masz ciuchy.
No.
No i właśnie, co... Nie, właśnie, co ogólnie spodobał wam się ten godzina odcinek, nie, no nie, 30 minut był tak na żywo, tak, wiecie, byłem chyba, byłem o 9, tak do za 20, 10, jakoś tak, bo ogólnie nie chciałbym mieć tak, nie lubię tak w tle, ogólnie późnym popołudniem, tylko wolę tak w dzień, czy mi się nagrywa później, to tak za bardzo nie chce mi się, ale mam taką nadzieję, że tu się tak to dopryskamy, no chyba w tym odcinku będziemy chyba kończyć. Tutaj dokończę, no co już sobie będziemy kończyć. Tutaj te pole. Mam taką nadzieję, że ten oprysk że mi starczy chyba. Na razie taki opryskiwacz starczy, może coś sobie pobiorę, może z modziczków, z modów oczywiście, jak wyjdzie bardzo fajny. To mam taką nadzieję, <clears throat> że to wyjdzie fajny opryskiwacz. Ogólnie właśnie nie wiem, czy na kołach, czy na podnośniku. No właśnie. Był taki albo większy jeszcze. Nie, no jak tutaj nie wiem, tak do połowy. No. No to tak mógł być do połowy. Większy jeszcze. Trochę polance większy. Ale powiem wam, że tak w miarę idzie ten opryskiwacz, nie jest taki zły Amazonko. Tu do końca będziemy kończyć już. Bo ogólnie chyba nie będę chyba wierzył na drugie pole, bo właśnie nie chcę, bo wolę skończyć na tym polu i to skończyć jedno pole i skończyć odcinek, bo tak przyjadę tak, to musiałem właśnie naokoło jechać, bo tutaj są tory, tak się nie przyjedzie, a na koło to tak nie chce mi się jechać naokoło. Mam, o to tak wyjdzie około 12-minutowy odcinek. Bardzo fajny oczywiście. O, ogólnie case'em pierwszy raz pryskam, powiem wam, że w miarę fajnie, nie? Dobra, chyba się wjadę do wyjazdu. Co to tutaj możemy sobie tak dokończyć? Fotkę możecie, nie wiem, może będziecie mieli na Facebooku, ale nie jestem pewien. To dajcie łapkę, dajcie suba, piszcie komentarze, czy na drugim odcinku. Trzymajcie się, na razie, cześć, pa.